sto jeden reklam, które musisz znać. To pierwsze zestawienie najlepszych polskich reklam, które wpłynęły na rozwój rynku reklamowego w Polsce. Wiele z przywołanych w albumie reklam telewizyjnych, prasowych i outdoorowych na trwale zmieniło oblicza reklamowanych marek, a slogany w nich użyte weszły na stałe do języka polskiego. sto jeden reklam to obowiązkowa pozycja nie tylko dla tych, którzy kochają reklamę. Dla autorek książki Renaty Gluzy i Agaty Małkowskiej-Szozdy, redaktorek miesięcznika Press, była to jednak mozolna praca.
Dwa i pół tysiąca reklam mniej więcej powstało w ciągu, w ciągu dwudziestu lat polskiej reklamy. I okazało się, że wybranie tych stu jeden wcale nie jest takie oczywiste, wcale nie jest takie proste.
Promocja książki stała się doskonałą okazją do dyskusji o tym, jak na przestrzeni lat zmieniała się reklama, jak wraz z nią zmieniał się polski konsument.
Przez te dwadzieścia lat przeszliśmy taką drogę od takiego Polaka, petenta, który przychodził w sklepie i kłaniał się przed panią i ona była królem, do absolutnie świadomego konsumenta, który wie, czego chce, wie, że może wybrać i w dodatku tego wyboru dokonuje.
Czy chcemy, czy nie, ale życia bez marek i reklamy nie ma. Czy to odbiorcy kreują rynek reklamy, czy też robią to twórcy?
Reklama jest e, częścią e, kultury masowej czy popkultury, w związku z czym e, ona z jednej strony jest zanurzona dokładnie w tę popkulturę, z drugiej strony odzwierciedla trendy i to, co jest zawsze na wierzchu. Przynajmniej ta reklama, która, która potem się sprawdza i dobrze działa.
My świadomie deklarujemy, że nie lubimy oglądać reklam. Z drugiej strony, jeżeli one nas bawią, jeżeli w pewien sposób są rozrywką i nas intrygują, to lubimy je. Powtarzamy przecież hasła z reklamy, powtarzamy pewnego rodzaju sformułowania. Natomiast czym innym jest lubić reklamę, a czym innym jest zrobić skuteczną reklamę, taką, która nakłoni konsumenta do zakupu, czy wpisze się wręcz no właśnie w te pięć marek jego, z jego życia.
Zapytaliśmy, jaki będzie rynek reklamy w roku dwa tysiące trzynastym i w kolejnych latach. Na pewno będzie jeszcze bardziej precyzyjnie trafiać do adresata.
Reklama przypomina coraz częściej chirurgiczne operacje niż e, po prostu masaż całego ciała. E, przy masażu całego ciała może się trafi na ten bolący punkt i ma się na to i czas, i pieniądze, ale po prostu w tej chwili raczej ludzi stać na chirurgiczną precyzję, żeby to rzeczywiście przyniosło oczekiwany efekt.
Podczas półtoragodzinnej debaty, która towarzyszyła promocji książki, wszyscy jej uczestnicy stwierdzili, że sto jeden reklam, które musisz znać, jest pozycją na rynku bardzo potrzebną.
Myślę, że to jest taka książka dla branży, bo, bo jest niezwykle sentymentalna. Ona podsumowuje dwadzieścia lat reklamy w Polsce, ale myślę, że nie, nie ma takich publikacji w Polsce, że ona będzie również też dla młodych ludzi, którzy będą chcieli związać swoje życie zawodowe z reklamą. I tak tego, tego im życzę przede wszystkim.
Album sto jeden reklam wydał Press, jednocześnie wydawca branżowego miesięcznika pod tym samym tytułem. Mecenasem albumu jest Żywiec, a partnerami wspierającymi Canal Plus i Play. sto jeden reklam, które musisz znać, można kupić w salonach Empiku oraz w internecie na stronie w w w kropka księgarnia press kropka p l. W przygotowaniu jest także anglojęzyczna wersja na iPada.